Witam majstry i majsterkowicze, siemaneczko. Zapraszam Was na kolejny odcinek Dzień z warsztatu na kanale Robótki Warsztatowe Londyn. Zaczniemy go sobie od Forda Transita, bo w trybie ekspresowym przyszła do nas głowica od Forda, tak jak widać, została zrobiona na następny dzień, więc pan się tutaj postarał, chyba wysłuchał nasze prośby, <laughs> tak bym mógł to powiedzieć. Jest piątek. No i co, biorę się za to. Wczoraj już w sumie się wziąłem za to, bo ona nam dotarła wczoraj na wieczór. I tak, zacząłem tutaj siedziska dolotowe i wydechowe sobie czyścić, no bo jest nagar, tak? Tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, strony dolotowej tego nagaru nie będziemy usuwać, nie będziemy tego czyścić, to tak zostaje. Dlaczego? To już się wypowiadałem chyba na ten temat. Ktoś, kto ogląda moje odcineczki, wie, a ktoś, kto teraz akurat trafił pierwszy raz, zapraszam na poprzedni odcinek. Tam będzie sprawa wyjaśniona, co i jak z tym Fordem. Więc dobra, nie przeciągam tej wstępki, życzę miłego oglądania.
No i dobra, zaworki już od strony wydechu dotarte. Teraz się biorę za stronę dolotową. Zacząłem od strony wydechu, no bo zawsze z nią jest w sumie problem, nie? Ciężko dotrzeć te siedziska, więc no najwięcej czasu schodzi. Zazwyczaj, nie? Zazwyczaj tak jest od strony wydechu. Albo może ja tylko takie miałem doświadczenia. Więc teraz się biorę za zaworki od strony dolotu.
Tylko tutaj to będzie troszeczkę więcej pracy, majstry i majsterkowicze, bo zobaczcie, w jakiej one są kondycji. Tam jest nagar, muszę ten nagar ściągnąć z nich, bo siedziska, znaczy prowadnicę też tam wyczyściłem z tego nagaru. Gdzie to jest? Nie wiem, czy tak zobaczycie. Widzicie? Musiałem go zdrapać, bo normalnie były zaklejone. Więc tutaj po prostu ten nagar musiałem wyczyścić. Tutaj z tych zaworów też muszę go wyczyścić, nie?
Dobra, zaworki mamy już podocierane, więc teraz nam zostało je pozapinać. Odwracamy głowicę, wyczyścimy ją oczywiście, pozakładamy nowe uszczelniacze. Głowica już została przedmuchana, wydmuchana, no bo zawsze warto, wiecie, bo jak po planowaniu gdzieś tam jakieś opiłeczki zostaną, to trzeba ich się pozbyć, tak? No i bierzemy się teraz za uszczelniacze zaworowe. Tutaj całe te siedziska trzeba sobie wyczyścić oczywiście. Ja kiedyś pokazywałem, czego ja używam. Ja mam takie końcóweczki, o widzicie? Takie delikatne, nie? Które, wiecie, nie robią krzywdy. Tutaj takie.
I ładnie przy aluminium można pracować.
Więc bierzemy się, zakładamy uszczelniacze, no i będziemy zapinać zawory.
Zawory już mamy pozakładane, teraz się bierzemy, będziemy sobie czyścić tutaj, wiecie, całe te gniazda pod wtryski, bo zobaczcie, jaki tam jest syf, nie wiem, czy tego wam pokażę. O, widać, widzicie? Ale to było widać w poprzednim odcinku, ile było piachu na tłokach, więc ja się biorę teraz, żeby to ładnie wyczyścić, powyciągamy podkładki, przefrezujemy też i gniazda, żeby nam później ładnie podkładeczki siadły. No i dobra, gniazda już tutaj mamy wyczyszczone, tak jak widać. Weźmiemy się za przefrezowanie ich. Tutaj użyjemy takich narzędzi, ale to normalnie delikatnie, tylko raz, wiecie, ściągnę, tak, tylko żeby ten syf. Tutaj to powiem wam, że w miarę jest tam czysto na tych dwóch. Tutaj jest delikatnie brudno, tam na dole, więc dlatego chcę je przefrezować. No ten to ewidentnie, no i to jest wtrysk numer 1, który był chyba najgorszy, wiecie? Tutaj troszeczkę jest już takie jakby, wiecie co, ubytki się porobiły, ale już z tym to nic nie zrobię. Więc biorę się, przefrezuję to delikatnie, no i biorę się teraz za wyczyszczenie każdej powierzchni, tak? Tutaj ten silikon trzeba ściągnąć, tutaj ten syf z całej tej powierzchni, tutaj do kolektora, tutaj do po prostu do lotu tak samo, tutaj gdzie jest termostat, tutaj gdzie nam EGR będzie kręcony, cała ta powierzchnia musi być po prostu wyczyszczona, wiertareczka, końcóweczka, o, a to używałem, żeby wyczyścić sobie, wiecie, o to idealnie pasuje. No i założymy inną końcówkę, żeby ładnie te powierzchnie wszystkie wyczyścić, żeby nam uszczeleczki ładnie posiadały, nie? No bo tutaj u góry też jest, jak to się nazywa, no uszczelka, tylko taka metalowa, więc odtłuścimy to później i będziemy sobie kręcić głowicę już jak wyczyścimy wszystkie te powierzchnie. Tutaj jeszcze trzeba oczywiście te otwory, gdzie nam siedzi nosek od wtrysku, ładnie wyczyścić. Ja do tego używam takiej końcóweczki. No wiecie, no po prostu wszystko trzeba wyczyścić, nie? No, ciężko mi tak teraz pokazać wszystko, co będę czyścił, bo ten film by trwał normalnie bardzo długo. A ja też nie mam zbytnio czasu, uwierzcie mi, przy tej pracy, bo chciałbym ją zrobić tak w miarę jak najszybciej się da, o, tak bym mógł to <laughs> powiedzieć. Głowicę już mam gotową, więc wziąłem się tutaj za ten blok, tak bym mógł to powiedzieć. Blok sobie przejechałem, tulejeczki sobie wbiłem z powrotem, więc teraz tak, odpuściłem sobie uszczeleczkę. Możemy sobie założyć uszczelkę właśnie, tylko w którą stronę. Ona nam wejdzie tylko jedną stroną, majstry i majsterkowicze. O, tak nam musi siąść. I tak, głowica już jest gotowa, uzbrojona, idę po nią, odtłuszczę ją, no i będziemy kręcić, nie? Jeszcze zobaczę tutaj, czy będzie nam ta łapa przeszkadzać, ale mam nadzieję, że nie, no bo tak to fajnie silnik jest po prostu sztywny, żeby fajnie sobie ją skręcić. To nam bardzo ułatwi na pewno, bo tak to na podnośniku to wiecie, a tutaj pewnie moment do kręcenia jest spory, bo
Bo z tego co pamiętam, chyba że źle pamiętam. No dobra, zaraz zobaczymy. Dobra, głowica już jest założona i powiem tak, łapa może być spokojnie, tutaj ma taki gap, więc nie powinno się zeprzeć na pewno, nie? No bo jak nam będzie nawet siadać w dół, no to będzie nam siadać prosto, więc powinno być w porządku. Tak, kolektor już jest przykręcony, też nam tam nie wadzi, ani nic, więc jest też w porządku, więc teraz się biorę zakręcenie. I tak, śrubki nam przyszły trochę inne, śruby znaczy, wiecie co, do tej głowicy, ale przyszły nam z Forda, przyszły nam 2 mm dłuższe niż oryginały, no i teraz mamy na nasadkę 17. Wydaje mi się, że to rozwiązanie jest o wiele lepsze niż na te Torxy. Ale przyszły nam te śruby w sumie z Forda, więc nie powinno być żadnego problemu, że są 2 mm dłuższe, tak? Więc dobra, bierzemy się, kręcimy tą głowicę. Więc tak, głowica już jest dokręcona, majstry i majsterkowicze. Ja tutaj jednak ruszyłem troszeczkę tą poduszką i tutaj zluzowałem śruby do tej łapy, żeby ją odepchnąć troszkę, żeby głowica się po prostu nie sparła przypadkiem o nią. No i tak, podam wam moment dokręcenia. Jest 6 kroków. Pierwszy krok to dokręcić palcami śruby. Drugi krok, o to przepraszam, jest 7 kroków. Pierwszy krok dokręcić palcami, drugi krok 15 Nm, trzeci krok 25 Nm, czwarty krok 40 Nm, piąty krok 90 stopni, szósty krok 90 stopni, siódmy krok 90 stopni. Więc już zostało dokręcone, więc teraz ja sobie mogę dać podnośnik. Albo nie, jeszcze nie, majstry, majsterkowicze. Teraz to ja sobie przykręcę po prostu wałki z całą tą górną częścią. Damy tutaj nową uszczeleczkę, bo uszczelka nam przyszła z Forda, jak się nie mylę, gdzieś tutaj ją mam. Opa, opa, opa. Mam dużo filtrów. O, tutaj ją mam. Więc zakładamy uszczeleczkę, przykręcamy sobie wałki. A jak sobie przykręcimy już wałki, to ściągniemy poduszkę, odkręcimy poduszkę, odkręcimy łapę, damy podnośnik, założymy sobie rozrząd. Tutaj silikon już mamy wyczyszczony, bo mówię, zanim przykręcę wałki, to sobie to wyczyszczę i powiem wam, że Victor Reinz chodzi ciężej niż ten oryginalny Forda. Uwierzcie mi. I tak, ustawiłem sobie teraz wał, żeby tylko zaraz wałem przesunąć delikatnie, żeby nam pierwszy tłok zaszedł w górę, bo pierwszy tłok musi być na górnym martwym położeniu. Tak jest napisane. Ktoś kiedyś mnie pytał pod jakimś filmikiem, czy przy tych silnikach musi być 50 stopni przed. Nie, jest napisane, że musi być w górnym martwym położeniu pierwszy tłok. No i to by się zgadzało, bo tak, tutaj mi się znaki zgadzają, tak jak widać. Tam kiedyś pokazywałem, a nie pokażę wam teraz. O, widzicie? Ostatnio nie zaczaiłem, że można po prostu to koło pierwsze przesunąć od paska pompy, no i wam pokazać. O, a teraz widzicie, nie? No i tutaj mam stary znak jeszcze pomocniczy, jak robiłem ostatnio rozrząd, nie? Tylko on mi się troszeczkę zmył, ale jest tutaj delikatnie na tym kole zębatym, no i na tym, nie? Więc to nam się zgadza, więc teraz sobie możemy to wsunąć. Tak, ja sobie jeszcze raz tutaj Zaznaczę na świeżo. No i przesuniemy delikatnie, tak, żeby ten tłok nam pierwszy delikatnie szedł w dół, żeby mniej więcej były wszystkie cztery w tej samej pozycji. Wtedy będziemy mogli sobie przykręcić wałki. Przód tutaj majster, majsterkowicze już jest poskładany cały, alternator nam wjechał, świece żarowe nam już wjechały, no bo wiecie, jak przykręcimy pierw alternator, to później nie przykręcimy sobie świecy. 13 Nm kręcimy świece. I tak, paski pozarzucane, osłona nam wjechała stara, bo była prosta, koło już jest zarzucone. Tak jak widać, tutaj wiadomo, trzeba sobie to wszystko ładnie wyczyścić. Tutaj olej troszeczkę mi poleciało, bo jak kręciłem silnikiem, to nie zatkałem tutaj otworu do pompy wakuum, wiecie? I tutaj mi wywalało olej tędy. Czyli dobrze, no pompka chodzi <laughs> oleju. Więc na dzisiaj to będzie na tyle. Przekręciłem już łapę poduchę, bo autko idzie w górę. Oczywiście jutro co? Jutro jest sobota, mam tylko pół dnia w sumie. Później jest długi weekend, no znaczy dla mnie to będzie krótki, bo sobotę mam akurat pracującą. I tak, i dopiero przyjdę we wtorek. Jutro może mi się uda go odpalić, może, nie wiem, zobaczę, bo to wiecie, pewnie jakieś inne prace są jeszcze, więc nie wiadomo, może jutro będę coś przy tym działał, może nie. Więc dla was to pewnie będzie chwilka, dla mnie to troszkę zejdzie. Więc dobra. Tutaj już jest skończone, więc zacznę sobie później tutaj od tyłu, nie? Trzeba skręcić turbinkę, przykręcić DPF, no i później przejdę tutaj z boku, później tutaj na sam koniec z przodu. Tutaj mamy następny dzionek, majstry i majsterkowicze. Oczywiście jeszcze coś musiałem zrobić, zanim tutaj dostałem zielone światło, tak bym mógł powiedzieć, żeby się zająć tym Fordem. Turbinka nam wjechała, tylko miałem tak problem ze szpilkami. Dałem tam nowe, nie wiem czy tak zobaczycie, nowe nakrętki, nowe szpilki, bo musiałem wykręcić stare. Troszkę się zwiesiłem, bo mogłem na to zwrócić uwagę, jak kolektor był po prostu wyciągnięty wraz z głowicą, ale szpilki dosyć łatwo poszły, wiecie, troszkę WD-40, troszeczkę podgrzać, no i ładnie nam poszły. I tak, DPF już jest skręcony, turbinka już jest skręcona, powrót już jest przykręcony, no wszystko nie, przewód zasilający tak samo. Na dole, tam gdzie są dwie takie łapy, to DPF już jest skręcony na gotowo. Tutaj tak samo już nam spornik wjechał, teraz się biorę tutaj z boku, bo będziemy sobie teraz przykręcać majstry i majsterkowicze pompę vacuum i przykręcimy sobie tutaj to takie boczne, wysokie ucho. No i przejdziemy sobie tutaj na przód. Już będziemy składać tutaj przód, bo tył już jest skończony, bok już kończę, więc zostanie nam tylko tutaj przód. Jak sobie zabuduję przód, to przejdziemy tutaj na górę, żeby podłączyć cały układ paliwowy. Tutaj na stronie już jest skończone. I tak, żeby wziąć się tutaj za przód, to jednak trzeba troszeczkę wziąć się też i za górę. Trzeba sobie układ paliwowy w sumie już powpinać. Tak, wszystkie przewody, listwę, tutaj tą taką osłonę, tak jak widać, bo w niej są po prostu tak jakby to powiedzieć, no takie otwory, o widzicie, jak powinny być ułożone przewody paliwowe. Tutaj zaraz sobie to przykręcimy, tam sobie już wpięliśmy, więc teraz będzie już wszystko gotowe, o, do wpięcia, tak jak widać, ale to zaraz, bo to może coś jeszcze będzie na naszej drodze. No i teraz możemy sobie tak wpiąć świece żarowe, no i przykręcić tutaj zawór EGR, termostat, no i cały tutaj ten dolot. No i tutaj majsterkowicze popełniłem malutki błąd, bo zapomniałem o osłonie na przewody paliwowe do pompy wody. Biorę się już za przykręcenie zaworu EGR i tak patrzę, nie no, tutaj coś powinno być. I zajrzałem, a ona była tam pod różnymi częściami, więc teraz tylko musiałem sobie cofnąć alternator, zdjąć pasek. Na szczęście nie schodzi długo, nie? To jest chwila. No i teraz sobie ją muszę po prostu przykręcić, tak? Żeby wszystko było na swoim miejscu. No i dobra, przód już tutaj mamy praktycznie zabudowany. Przewody tutaj od płynu chłodniczego też już nam wjechały. Dolot, przepustnica, zawór EGR, termostat. Więc teraz co? Bierzemy się tutaj za górę, bo trzeba sobie włożyć wtryski, podpiąć wtryski, żeby tutaj ułożyć resztę przewodów do turbinki, no i wpiąć tutaj przewody do płynu chłodniczego. Ford już jest poskładany, majstry i majsterkowicze. Przyspieszyłem to troszeczkę, bo chciałbym go dzisiaj odpalić, żeby on sobie jeszcze troszkę pochodził, bo zaraz idę do domu, jest weekend, przyjdę we wtorek, to zadbamy już tam o taką, wiecie, kosmetykę, żeby to wszystko złożyć, no bo jeszcze tam osłony nam brakuje na samą górę, no i nie jest wszystko ułożone tak jak trzeba. Jest tylko podpięte, żeby go odpalić, płyn chłodniczy już zalałem, olej już zalałem, biorę komputer, podpinam, sczytuję kody, usunę wszystkie kody, bo wiadomo, wszystko było rozpięte. Klimę na razie nie będę rozbijał, nabijał. Zrobimy to na sam koniec. Więc dobra, idę po komputer, podpinamy i odpalamy. Ale zanim odpalimy, to pokażę Wam. No tutaj mam jeszcze bezpiecznik do włożenia, tylko nie wiem, czy tak Wam właśnie pokażę, który to jest, bo to jest bezpiecznik do pompy paliwa, znaczy do modułu pompy paliwa, do modułu, o, tak bym mógł to powiedzieć. Ten bezpiecznik jest tak. Widzicie, Zieloną 40 po prawej stronie w rogu, no to obok niej jest brakujący, tak? To jest niebieska 20 brakująca, bo wypychaliśmy autka. Żeby wypchnąć autko, trzeba włączyć stacyjkę. Jak włączymy stacyjkę, to wiadomo, w Fordzie jest pompka, która wysyła nam paliwko, no i się robi syf, tak? Więc wyciągamy ten bezpiecznik w prawym górnym rogu obok 40, niebieska 20. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. No, wygląda tak. Wtedy paliwko nam nie pompuje, więc zaraz go wpinam, podpinam komputer i odpalamy. No i Ford odpalił majsterkowicze. Po ciężkich bólach był bardzo duży problem, żeby odpowietrzyć układ paliwowy. Zaraz Wam pokażę w taki sposób, że tutaj macie, widzicie, High Pressure Fuel System Bleeding, czyli odpowietrzenie. Tutaj macie Fuel System Prime, czyli że przesłanie paliwa też. No i robiłem to paręnaście razy, to i to, to i to, no i nie chciał nam odpalić. Oczywiście bus nam wjechał, bateryjka jest tam z tyłu. No i teraz, dzisiaj już akurat idę do domu, bo jest mój czas, żeby iść do domu, więc gaszę go, przyjdę we wtorek, odpalę, niech sobie pochodzi. No i tak, majstry, majsterkowicze, Ford jest odpalony i powiem wam, że chodził sobie sporo i znalazłem przyczynę, czemu prawdopodobnie oni go przegrzali, wiecie? I dlaczego uszczelka siadła. Termostat nie chce się otworzyć. Nie wydaje mi się, żeby był zapowietrzony, bo weszło mi dużo płynu. Używałem do tego maszynki, więc ta maszynka zawsze sobie radzi właśnie w takich ciężkich sytuacjach, gdzie macie na przykład problem z odpowietrzeniem układu chłodniczego, po to ją kupiłem. I tak, płynu weszło sporo. Tylko tak, wiatrak mi kopie, temperaturka delikatnie mi przekracza 90, ale właśnie tutaj po to jestem, żeby uniknąć przegrzania. I wąż dolny tutaj od termostatu, majster, majsterkowicze, jest zimny, termostat się nie otwiera, więc to jest przyczyna, dlaczego oni go przegrzali i czemu uszczelka pod głowicą nam siadła. Dałem znać szefowi, tutaj będzie trzeba wymienić termostat. Przyszedł nam termostat, majstry i majsterkowicze, z Forda i termostat jest delikatnie zmodyfikowany, tak nam powiedzieli w Fordzie, żebyśmy się tym nie przejmowali, bo tak, stary ma 3 otwory, nowy ma 2, ale te dwa wystarczająco będą trzymać po prostu, żeby nie było wycieku. I tutaj nie ma tego czujnika. Tylko tak, nie wytłumaczyli nam, od czego jest to czujnik, choć mi to się wydaje, że to jest czujnik po prostu typowo od termostatu, bo tak jak widzicie tutaj, no to nam wchodzi do termostatu. Nie wiem, czy tak zobaczycie, to wam pokażę, bo kamerki nie mam, Boże, mówię kamerki. W kamerce lampki nie mam włączonej, bo nie zawsze mi się włącza, muszę sobie w ustawieniach poszukać. No i to jest do termostatu.
No i w Fordzie nam powiedzieli, że pojawi się kod. O, to w sumie jak mi się pojawi kod, to wam pokażę, co to jest za kod. Trzeba go po prostu usunąć i on już nam się nigdy nie pojawi. Więc po prostu jest taka modyfikacja i więc go zakładamy. Tak, czujnik temperatury jest na pewno. Tutaj jeszcze stary, zanim wyciągnąłem, to tutaj on ma odpowietrznik, wiecie? Chciałem sobie po prostu jeszcze sprawdzić, czy na pewno jest odpowietrzony. Go odkręciłem, no i woda nam wybiła, więc jest problem z termostatem. Może po prostu zrobili jakąś modyfikację, no bo jest problem z tymi termostatami. Nie wiem, pierwszy raz się spotkałem, żeby przy tym silniku był zepsuty termostat. Więc biorę się, zakładam ten, zaleję sobie maszynką płyn, znowu odpalimy, no i będziemy go odpowietrzać. Wiadomo, poczekamy na termostat, żeby się otworzył i na wiatraczek, nie? Termostat już się pomalutku, majstry, otwiera, bo czuję już na przewodzie. Teraz zobaczymy, jaką mamy temperaturkę. No w połowie, to więc będzie jakieś 90. Termostat już się otwiera, więc będzie wszystko chyba dobrze. Nie no, wiecie, stary się nie otwierał. I tak jak wspominałem, to była przyczyna, dlaczego to auto zostało przegrzane, nie? Bo teraz to już czuć, że już się robi gorąco. To znaczy gorąco ten wąs, nie? Już jest poskładane. Termostat nam się otworzył, wiatrak mi kopnął parę razy. Później go zgasiłem, wiadomo, wjechał nam cały zderzak, lampy, wszystkie te pierdoły. Tutaj jeszcze raz musiałem wszystko to porozkręcać, ładnie przykręcić wszystko na swoje miejsce, dać osłonę. I teraz co? Biorę go na przejażdżkę. Zeskanowałem cały system, żeby szczytać kody, no bo miałem jeszcze od czujników po prostu kody, które musiałem usunąć. Nie ma żadnej informacji, nie ma żadnego kodu tam na temat termostatu, więc nie wiem, dlaczego Ford nam tak powiedział. Tutaj jeszcze robię test, żeby po prostu no, po wykonanej pracy, wiecie, na uszczelkę pod głowicą, <laughs> tak mogę to nazwać. No chodzi o to, że sprawdzam teraz sobie, czy jest CO2 w układzie, tak? Więc pochodzi mi jakiś czas, damy mu czasu, żeby po prostu sobie pochodził. Ostatnio to było niecałe 5 minut. Auto już nam pochodziło, nawet powiem wam, majster majsterkowicze, ponad 10 minut. No i płyn jest niebieski, płyn się nie zmienił. Musiałem nim wyjechać sobie na zewnątrz, no bo wiecie, śmierdzi w środku, już mi się nie chciało rury podłączać, bo jadę nim na przejażdżkę, tak, żeby się upewnić, że autko śmiga, ma moc i wszystko jest w porządku. Na rampie, jak był, to nam się zagrzał, to wiadomo, tam rzuciłem okiem jeszcze raz od spodu, wszystko jest suche, więc autko sobie może jechać, ale zanim go oddamy klientowi, to jeszcze się przejedziemy dla pewności, nie? No i autko już po przejażdżce, majstry majsterkowicze, stoję sobie na parkingu pod warsztatem, mówię, dogrzeję go jeszcze chwileczkę, żeby poczekać, żeby na pewno nam się wiatraczek załączył, no bo wiecie, podczas jazdy to nie słychać. No i czy na pewno temperaturka nam teraz nie przekroczy, wiecie, tej środkowej kreski. Autko tak, 118 tysięcy mil przejechane, więc już troszeczkę zrobiło. Przyczynę znalazłem, czemu po prostu autko się przegrzało, to widzieliście. Co i jak tutaj szef dogada się z klientem, to powiem wam szczerze, nie wiem, ale to możliwe, że to będzie raczej wzięte na pół, czy tak jak wspominałem po prostu w ostatniej części. Nie będę wypytywał szefa, bo to w sumie nie mój interes, nie moja sprawa, ale no tak czasami jest, nie? Więc no nie warto od razu rzucać, wiecie, tak jakby to powiedzieć, winy na mechanika, bo nie zawsze tak jest, wiecie, że was mechanik chce oszukać czy coś, co nie? Nie każdy jest taki, uwierzcie mi. Są też warsztaty, które pracują rzetelnie na całym świecie, więc czasami warto się zastanowić, zanim się coś powie, albo rzuci po prostu, jakby to powiedzieć, winę na kogoś, tak? Albo się kogoś oskarży. <laughs> Bo tutaj akurat, no to nie była nasza wina, nie? Sami zobaczyliście teraz w tej części, że po prostu to była przyczyna termostatu. A wiecie, termostat jak jest po prostu zamknięty, no to autko szybko się grzeje, nie? Wiatraczek nawet nie nadąża tego chłodzić. I dlatego autko na pewno było przegrzane parę razy, nie? Ktoś nie zwrócił też uwagi tutaj na to, nie? Więc kierowca też musi zwracać uwagę tutaj, a nie tylko na to, co jest przed nim. Więc to byłoby na tyle z tego Forda i może sobie jechać w Londyn. Oczywiście on jeszcze sobie ostygnie, zostanie zwrócony do klienta pod koniec dnia, bo będę jeszcze musiał sprawdzić stan płynu chłodniczego, no i stan oleju.
Następny pacjent, majstry majsterkowicze, to jest Ford Fordson, zacna marka. Uwierzcie mi. Mam tutaj sprawdzić sprzęgło. O, gdzie on jest? Tutaj. Co to jest? 2022 rok. <laughs> Już ma problem ze sprzęgłem? To jest chyba Focus. Jak się nie mylę. Zobaczcie, nówka sztuka, autko. Tak, Ford Focus z 2022 roku. Jeszcze nikt nie był, idę zaraz po dywanik, ale szybko sobie tylko zerknę. Powiem wam, majstry majsterkowicze, a wy zerkniecie ze mną, co tutaj jest nie tak. No, pompka wygląda w porządku. Nie widzę żadnych wycieków. Będziemy raczej musieli go zabrać na rampę. Wiecie? Zabierzemy go na rampę i zobaczymy, czy wysprzęglik też nie cieknie. No i zobaczymy, nie? Co tam w trawie piszczy, bo tutaj tak na pierwszy rzut oka to pompka jest w porządku. No i powiem wam, majstry i majsterkowicze, z tym sprzęgłem to jest tak, że po prostu szef mi dał złe kluczyki. Tutaj mamy Forda, <laughs> kluczyk taki sam. I poszłem do niego i mówię, ty, to na pewno ten samochód, bo ten samochód jest z 2022 roku.
On mówi, o shit, złe kluczyki. Więc teraz tutaj mamy, co tutaj jest? C-Max, tak? Z 2016. No i zobaczymy, co mu tutaj dolega, bo przy tym pacjencie pedał wpada po prostu w podłogę. No i dobra, mamy tutaj tego C-Maxa od spodu, tego Forda i powiem wam, że no ja tutaj nie widzę nic, nie? Nie ma nawet zapocenia. Tutaj na wysprzęgliku zazwyczaj tutaj jest mokre, jak się wysprzęglik podda. Tam przewody wszystkie sprawdziłem, tam jest pompka sprzęgła, nie wiem, czy zobaczycie, zoomujemy. O tam, właśnie tam jest pompeczka sprzęgła. No i ona od tej strony jest majsterkowicze sucha, od środka też jest sucha. Więc jedynie co mogę zrobić, to odpowietrzyć sprzęgło. Może wiecie co, płyn hamulcowy jest w bardzo, bardzo słabej kondycji. No bo tak, pedał mi akurat nie wpada w podłogę, pedał czuć spoko, więc tutaj jedynie co to odpowietrzę sprzęgło. No i autko będzie zwrócone do klienta, no bo ja tutaj nic nie widzę, wiecie, żeby nawet były jakieś zapocenia na żadnych złączeniach nawet, więc nie będziemy przecież mu wymieniać sprzęgła, nie? <laughs> Nie postawimy ślepo na wysprzęglik. No chyba że wysprzęglik po prostu zbiera płyn na razie w tej takiej gumie, wiecie, osłonowej i na razie tędy nam nie cieknie, ale to ciężko powiedzieć, wiecie, jeśli tego nie widzimy, musi się po prostu to pogorszyć. Musi się pogorszyć ten wyciek, jeśli występuje ten wyciek w wysprzęgliku, żebyśmy stwierdzili w 100%, że to wysprzęglik.
Biorę się za wymianę tej osłony. Tutaj majsterkowicze. Wszystko już mam wyczyszczone praktycznie. Tylko tak, osłona wygląda tak, nie? Tak jak widać, to jest ta wewnętrzna, ona ma tutaj takie swoje po prostu kształty. Ktoś tutaj dał uniwersalną, nie miał może takiej, dał po prostu uniwersalną. Wszystko byłoby w porządku, bo użył starą, widzicie? Odciął starą. Wszystko byłoby może i w porządku, gdyby jej nie przeciął. Wiecie, o co chodzi? Bo ktoś ją przeciął i nie wiadomo, po co ktoś ją przeciął, nie? Więc no tutaj popełnił błąd. No i dlatego ona spadała, smar nam tędy wybijał. Tutaj ogólnie same opaski takie zaciskowe. Więc teraz tak, ja sobie to wyciągnę, rozetnę starą. Tutaj oczywiście te łożyska będzie trzeba wyciągnąć, to jest taki klips, którego będzie trzeba ściągnąć. No i te łożysko zbić, tak? Ten cały krzyżak. Te łożyska mamy zbite, tak jak widać. Ja sobie do tego użyłem przecinaczka, tylko nie takiego ostrego, wiecie? Taki tępy przecinak. No i tutaj musiałem zbić. Dosyć ciężko nam ten krzyżak siedział. Tutaj wiadomo, trzeba pierw sobie klipsa ściągnąć. No i teraz co? Wyczyszczę jeszcze tutaj ten stary smar, żeby wcisnąć jeszcze trochę nowego, bo przysłali nam w sumie dwie tubki, powiem wam, ale nie wiem, czy mi wejdą dwie tubki, bo tutaj już wcisnąłem jedną tubkę. I tak, na razie tego nie zaciskam, bo wiadomo, trzeba sobie ustalić to na kielich, więc teraz może nam wejść z powrotem krzyżak. Wbijemy sobie z powrotem krzyżak, zabezpieczymy go klipsem.
Nasmarujemy, znaczy wyczyścimy tutaj ten smar, wciśniemy tam jeszcze troszeczkę świeżego smaru, no i nałożymy, tak? Dopiero jak nałożymy, to damy dwie opaski. No i dobra, osłona wymieniona, można zakładać.
Będziemy kończyć ten odcinek, majstry majsterkowicze. Tutaj właśnie na tym pacjencie Mini Coupe, tak jak widzieliście ostatnie urywki, wymiana osłony na półosi, to jest właśnie z tego pacjenta. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, usunąłem po prostu część tych filmików przy zrzucaniu. Był fajny materiał, tutaj wymienialiśmy koło zamachowe, sprzęgło, koło zamachowe wymienialiśmy, bo było już spękane, auto przejechane ponad 200 tysięcy mil. No i musieliśmy wymienić koło zamachowe, bo miało dosyć liczne pęknięcia. No i koło wjechało nam oryginalne, powiem Wam, z BMW, z Mini, dosyć kosztowne, bardzo kosztowne nawet bym powiedział. Pompa wody jeszcze była robiona, no duża praca. No ale nie wiem, jak ja to zrobiłem, po prostu nowy telefon mam, jakieś wtyczki jeszcze musiałem kupować u mnie na tym laptopie, bo filmików mi nie chciało otwierać, nie chciało mi przerzucać. Gdzieś po prostu uszkodziłem te pliki, no i to, co po prostu zostało, to zostało. Tyle mi się udało Wam wrzucić, choć i odcinek w sumie będzie około pół godzinki, więc nie ma na co narzekać. Przy Fordzie udało się znaleźć przyczynę, dlaczego przegrzali to auto. To był termostat, tak jak widzieliście. Pierw wziąłem się za po prostu usunięcie problemu z uszczelką, czyli usunięcie problemu CO2 w układzie. Później wiadomo, że wyjdzie na zewnątrz, co będzie nie tak, dlaczego to autko się przegrzało, tak? Więc w tym przypadku to był termostat. Termostat nam przyszedł inny, taki zamiennik, ale to było wytłumaczone. Więc już nie będę przeciągał tego zakończenia. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to łapa w górę. Jeśli jesteście nowi, zostawcie suba. Będzie odcineczków więcej, jeśli czas na to pozwoli. No i co? Bądźcie zdrowi, trzymajcie się. Do następnego.